Cześć! Na początek mam do Ciebie pytanie. Czy liczysz kalorie? Jeżeli trenujesz jakiś sport, a zwłaszcza na siłowni, no to odpowiedź pewnie będzie twierdząca. Odliczasz codziennie to sto gramów ryżu i dwieście gramów kurczaka, no bo przecież zbliżają się wakacje i trzeba dociąć. Właśnie każdy fit influencer powie Ci, że powinieneś skupiać się na makrosach, czyli białku, tłuszczach i węglowodanach. Jednak w tym całym zamieszaniu makrosowym często gubi się jeden element. Jeden podstawowy element, który odgrywa jeszcze bardziej istotną rolę niżeli dobicie białka na koniec dnia. Bez niego nie zbudujesz żadnej masy mięśniowej, nie zrzucisz ani grama tłuszczu. Co ja mówię? Bez niego nie jesteś w ogóle w stanie funkcjonować jako człowiek. Mówię tutaj o makroelementach i mikroskładnikach, czyli witaminach i minerałach. Wszyscy mówią ci, żebyś tylko dobijał te kalorie, a co w nich będzie, to nieważne. Ważne, żeby dobić. No, a jest zupełnie odwrotnie. To dieta bogata w te właśnie witaminy i minerały zapewnia nam prawidłowe funkcjonowanie organizmu, przez co rozumiem dobre samopoczucie, regenerację, spalanie niepotrzebnej masy tłuszczowej, nabieranie masy mięśniowej, zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ktoś w komentarzach pewnie od razu wyskoczy, żeby napisać: ale to przecież deficyt kaloryczny odgrywa rolę w utracie wagi. No albo nadwyżka kaloryczna, jeżeli chcemy przytyć. Tak, ma znaczenie. Ale pytanie, czy zrzucając wagę chcesz się czuć i wyglądać jak wychudzony zombie? Czy chcesz zachować wszystkie swoje mięśnie, a tłuszcz spalić praktycznie podświadomie, jedząc tylko te smaczne i sycące posiłki, a nie te pieprzone owsianki smakujące jak karton, które wszyscy ci wciskają. Podsumowując, mam nadzieję, że teraz rozumiesz, że dobijając białko odżywką białkową codziennie, nie równa się to zdrowym i zbilansowanym posiłkom. Dlatego teraz idź i wywal cały ten baniak tego proszku, który przyczynia się w sumie tylko do twojej atomowej produkcji gazów i dzisiaj pokażę Ci siedem tak zwanych superfoodów, które każdy powinien zaimplementować w swojej diecie. Sprawią one, że Twój organizm w końcu zacznie pracować jak należy i podczas jedzenia smacznie utrata wagi albo nabieranie mięśni będzie tylko formalnością. Otwieramy listę czymś, co chyba nikogo nie zaskoczy, czyli numer jeden, jajka, czyli święty graal odżywiania. Chyba każdy jest świadomy, że jajka mają w sobie tonę witamin i minerałów, takich jak między innymi biotynę, witaminę D, witaminę K, cholinę, selen, jód i mógłbym tak wymieniać jeszcze dalej, ale nie starczyłoby mi czasu. Jedno jajko ma w sobie wszystkie witaminy, oprócz witaminy C, wszystkie niezbędne minerały, sześć gramów białka, pięć gramów zdrowych tłuszczów, praktycznie nic węglowodanów i zdrowe dla naszego ciała antyoksydanty. No i jest to chyba dosyć logiczne. Jajko ma w sobie witaminy i minerały potrzebne zwierzęciu do rozwijania się, utworzenia prawidłowych procesów, takich jak zdrowy układ krążenia czy płodność. Numer dwa, czyli borówki. Pierwszy owoc na tej liście, ale drugi na podium przed kolejnym owocem, który jest dosłownie chyba najbardziej niedocenianym ze wszystkich owoców, a jest on multivitaminą samą w sobie. Ale o nim opowiem trochę później. Ale najpierw o borówkach. Oprócz witamin i minerałów, jakie w nich znajdziesz, takich jak witamina K, witamina C, magnez, wapń czy żelazo, a także oczywiście tonę innych niezbędnych nam mikroskładników, to borówki mają w sobie coś takiego jak antocyjany. Antocyjany są między innymi odpowiedzialne za niebieski kolor borówek, ale mają też one inną, o wiele bardziej interesującą właściwość. Mianowicie antocyjany są w stanie przekroczyć barierę krew-mózg, co sprawia, że borówki mają właściwości polepszające pracę mózgu. Badania pokazały, że spożywanie antocyjanów z borówek przyspiesza i poprawia pracę funkcji poznawczych mózgu. A także inne badania wykazały, że spożycie borówek wiąże się z poprawą pamięci u dorosłych. Więc borówki to po prostu najlepsza pigułka od matki natury, jaką możesz sobie zafundować dla twojego mózgu. Ale teraz ktoś powie, że borówki przecież są drogie, szybko pleśnieją i mają sezon raz na rok. Tak, owszem, to wszystko prawda. Dlatego, jeżeli nie możesz dostać świeżych borówek, zdecyduj się na te mrożone. To mit i nieprawda, że mrożone owoce tracą całą wartość odżywczą. Są one tak samo zdrowe, ale w o wiele łatwiej dostępnej formie. Właśnie uwielbiam dorzucać sobie mrożone borówki do szejków czy do misek z jogurtem i z miodem. No i a propos miodu, no to teraz chciałbym wam o nim trochę opowiedzieć. Miód to kolejny superfood, który ma tonę niesamowitych właściwości. Zaczynając, posiada on związek chemiczny zwany chryzyną. Chryzyna oprócz wartości przeciwnowotworowych posiada także jedną ciekawą funkcję. Mianowicie blokuje transformację testosteronu w estrogen, przez co podtrzymujemy wyższe poziomy teścia. Jest ona nawet stosowana przez kulturystów w formie suplementów. Ale po co sięgać po suplement zrobiony w laboratorium, jeżeli mamy ją w naturalnym miodzie? A także miód przez substancje w nim zawarte, takie jak fenole, bor czy tlenek azotu, ma on działanie antyoksydacyjne, co wpływa pozytywnie na nasze komórki. Ponadto badania nie są do końca zgodne, ale miód wykazuje działanie antyalergiczne i może on pomóc na przykład w bólu gardła związanym z alergią czy astmą. Znowu, miód ma w sobie te minerały, których właśnie szukamy. Witaminę B, magnez czy potas. Dlatego tak super sprawdzi się on w formie pre-workoutu przed treningiem. Dzięki niemu będziemy lepiej nawodnieni, a cukier w nim da nam jeszcze dodatkowego kopa energii. Jednak a propos cukru. Miód ma proporcję pięćdziesiąt procent glukozy do pięćdziesięciu procent fruktozy. Więc jeżeli jesteście wrażliwi na spadki cukru, no to po spożyciu dużej ilości miodu możecie je zaobserwować. Ja natomiast po prostu tego nie zauważam. Jednak bardzo istotnym wyznacznikiem tutaj jest, aby ten miód był surowy, niepasteryzowany, nie poddawany żadnej obróbce chemicznej, żadnej obróbce temperaturowej, po prostu zwykły miód. Po czymś takim miód po prostu traci swoje wszystkie właściwości i staje się zwykłym cukrem. Dlatego zainwestujcie i wybierajcie te miody od lokalnych sprzedawców, a nie te najtańsze w sklepach. Szukajcie skrystalizowanych miodów, bo to właśnie te niepasteryzowane nie podlegają procesowi krystalizacji. Po prostu unikajcie wszystkiego w plastikowych, wyciskanych buteleczkach, ale najlepiej po prostu doczytajcie etykietę. Pewnie spotkaliście się już z powiedzeniem kraina miodem i mlekiem płynąca, co oznacza dostatek, zdrowie i ogólną idyllę. O miodzie już powiedziałem, więc teraz pora przejść do mleka. Ja o mleku już wspominałem, ale zacznę tutaj o tym, o czym skończyłem na miodzie. Mleko w tych czasach pewnie kojarzy wam się z mlekiem U H T albo innym pasteryzowanym ściekiem w kartonie. To nie jest mleko, to jest woda barwiona na biało. Tam nie ma praktycznie nic. W dodatku nasz organizm nie chce zbytnio tego trawić, przez co często mamy problemy z żołądkiem po wypiciu takiego mleka, co uogólniając można podpisać pod nietolerancję laktozy. Mleko, do jakiego zostaliśmy stworzeni, to mleko niepasteryzowane i to właśnie tam siedzi złoto. Jak możecie zauważyć na tej grafice, mleko, które dostajemy od matki, ma dla nas wszystkie potrzebne substancje do rozwoju. Tak samo mleko surowe od krowy. Jest to po prostu bomba witaminowa i minerałowa. Natomiast mleko pasteryzowane, jak mówiłem wcześniej, ma tych składników o wiele mniej, jeżeli w ogóle. A nie będę wspominał już w ogóle o mlekach z migdałów czy soi. To nigdy nie powinno było powstać, bo oprócz braku substancji odżywczych znajdują się tam substancje faktycznie nam szkodzące. Oprócz bomby minerałowej i witaminowej, wielu ludzi zauważyło jeden ciekawy skutek picia niepasteryzowanego mleka, a mianowicie pozbyli się oni tej tak zwanej nietolerancji laktozy. Po prostu po wypiciu niepasteryzowanego mleka nie mają żadnych problemów żołądkowych i negatywnych efektów, które mieli po piciu mleka pasteryzowanego. Nie ma niestety na to żadnych badań, więc tutaj fanatycy e, źródła, ale podaj mi źródło, skąd masz źródło? Będą mieli tutaj ogromną frajdę. Ale dla tych odważnych po prostu możecie sami spróbować i zobaczyć, czy wasze symptomy nietolerancji laktozy ustąpią, czy nie. Bo jest na to bardzo duże prawdopodobieństwo. My po prostu jako ludzie nie zostaliśmy stworzeni do trawienia mleka pasteryzowanego. To jest tak samo abstrakcyjny i chemiczny wytwór jak oleje roślinne czy konserwanty i inne barwniki i słodziki. Jednak upewnijcie się, że jest to na pewno surowe, niepasteryzowane mleko, a nie tylko takie przelane ze sklepu do szklanej buteleczki, żeby zarobić kasę. Mleko niepasteryzowane nie pleśnieje w odróżnieniu do mleka pasteryzowanego. Więc po prostu odłóżcie je na jakiś boczek, a do tego będziecie mieli kolejny super napój, czyli zsiadłe mleko. No a jeżeli wam spleśnieje, no to znaczy, że wasz rolnik wciska wam kit. A do osób bojących się bakterii w surowym mleku odsyłam do tego filmu. Tam poruszyłem już ten temat. Numer pięć, czyli chyba najbardziej spopularyzowany, kontrowersyjny, mityczny superfood. Wątroba wołowa.
Pomińmy tutaj ten cały bullshit związany z personą Liver Kinga i przejdźmy od razu do faktów. Wątroba wołowa to produkt z największą ilością wartości odżywczych na świecie. Ma ich tak dużo, że gdybyśmy spożywali ją codziennie, to pewnie nabawilibyśmy się choroby zwanej hiperwitaminozą, czyli po prostu przewitaminizowania. Jednak wątroba wołowa powinna znaleźć się na Twoim talerzu przynajmniej raz na jeden do dwóch tygodni. Wątroba wołowa ma w sobie tyle składników odżywczych, że na ich wymienianie poświęciłbym chyba osobny odcinek. Wiem, że pewnie odrzuca Was smak, ale polanie jej miodem albo po prostu przełykanie małych kawałków w całości naprawdę się sprawdza. A wartość odżywcza, jaką dostaniemy, jest stuprocentowo tego warta. Bo tu tego nie dodałem, ale w porównaniu z innymi produktami na tej liście jest ona bajecznie tania. Tutaj jednak jak z każdym mięsem, starajmy się ją pozyskiwać ze zdrowych hodowli, karmionych trawą, pasących się na pastwisku. Tutaj ma to jeszcze większe znaczenie niżeli w przypadku zwykłego mięsa, bo to właśnie wątroba jest odpowiedzialna za usuwanie wszelakich toksyn i chemii, którymi szprycowane są krowy w tych właśnie zamkniętych hodowlach. Więc te wszystkie substancje chemiczne po prostu zostają w Twoim posiłku. Ostrygi, czyli produkt kojarzący się głównie z wysokimi cenami i burżuazją na wakacjach. Jednak ostrygi to nie tylko duża cena, chociaż moim zdaniem ona nie jest zbyt wygórowana za wartość, którą dostaniemy, bo porcja ostryg kosztuje mniej więcej tyle samo, co butelka wódki. Ostrygi to po prostu bomba minerałowa. Zajmuje ona drugie miejsce w rankingu produktów z najwyższą ilością składników odżywczych. Jest tuż za wątrobą wołową, ale ostrygi w przeciwieństwie do niej możemy spożywać codziennie. Oprócz boskiego smaku, ostrygi napełnią Was energią i zdrowiem. Mogę tylko dodać, że Wasza dziewczyna może też zauważyć jedno bardzo ciekawe działanie po Waszej konsumpcji ostryg. Podobne do pewnej niebieskiej tabletki zaczynającej się na V. Kiwi, czyli owoc, o którym wspominałem na początku. Najbardziej niedoceniany i skryty król owoców. Kiwi to dosłownie multiwitamina od matki natury, a praktycznie nikt go nie je. Kiwi to nadal mniej niż jeden procent światowej konsumpcji owoców, zdominowanej przez jabłka, pomarańcze i banany. A wartość odżywcza kiwi równa się pięciokrotności tego, co jednego jabłka. Tak samo nowe badania wykazują, że skórka, którą praktycznie każdy wyrzuca, ma w sobie pełno błonnika, kwasu foliowego czy witaminy C, a ponadto może przyczynić się do poprawy jakości snu. Oczywiście ktoś znowu się spyta, ale czemu po prostu nie kupić sobie multiwitaminy w aptece? To o wiele prostsze i bardziej przystępne niżeli codzienne jedzenie kiwi czy wątroby wołowej. Może jest to prostsze, ale co z tego, jeżeli witaminy w takich tabletkach są praktycznie nieprzyswajalne przez nasz organizm? Więc co z tego, że będziemy brać jakąś witaminę z laboratorium, skoro i tak nic z niej nie wchłoniemy? I to wszystkie produkty, o których chciałem wam dzisiaj powiedzieć. Chciałbym tylko nadmienić, że zwrot superfood nie ma praktycznie żadnego przełożenia w nauce. Ja superfoodami nazywam po prostu rzeczy z największą ilością składników odżywczych. Mają świetne właściwości i wpływają pozytywnie na organizm. I niech was ręka broni, nie jedzcie tylko tych produktów, które dzisiaj wymieniłem. Bo wiele osób po usłyszeniu superfood Przerzuca się tylko na ten produkt i myśli, że to jest ich magiczne lekarstwo i wybawienie na wszelakie dolegliwości. Jednak zachęcam Was do jak najczęstszego sięgania po te produkty jako dodatek do Waszej już podstawowej diety. Jeżeli je tam umieścicie, no to Wasze samopoczucie, sylwetka i zdrowie Wam na pewno podziękują. Mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku nie myślicie już tylko białkiem i kaloriami, a Wasza dieta wzbogaci się o multiwitaminy z natury, a nie te z laboratorium. Dzięki i do następnego.